Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aqua aerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry 4.
Dzisiaj w wiadomościach. Nowotarskie juwenalia odwołane przez pogodę. Związek Podhalan odzyskał swoją kamienicę w Zakopanem. Nadzieja przeszła ulicami Nowego Targu, czyli marsz akcji Pola Nadziei. Dobry wieczór, jest środa, 20 maja, Mariusz Opyt. Zaczynamy wiadomości. Na początek smutna i rozczarowująca wiadomość dla wszystkich studentów uczących się w Podhalańskiej Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nowym Targu. Decyzją rektora uczelni profesora Iwona Grysa tegoroczne folkowe juwenalia zostały odwołane. Decyzja rektora o odwołaniu juwenaliów zapadła już wczoraj, ale dopiero dzisiaj została oficjalnie potwierdzona przez uczelnię. Powód? Prognozy pogody sugerujące nagłe załamanie właśnie w czwartek i w piątek, czyli dni święta studentów.
Nie byliśmy w ogóle na to przygotowani i myśleliśmy, że pomimo wszystko te juwenalia się odbędą, chociaż wiedzieliśmy, jaka będzie prognoza pogody, ale nie spodziewaliśmy się tej decyzji. Przez pół roku poświęcaliśmy swój wolny czas, robiliśmy to dobrowolnie, oczywiście nikt nam za to nie płacił. Straciliśmy dużo zajęć obowiązkowych na uczelni, nie spotykaliśmy się ze znajomymi, cały czas byliśmy ze sobą w stałym kontakcie, spotykaliśmy się tak naprawdę tylko i wyłącznie na uczelni. I kiedy wszystko już po tym pół roku było załatwione na tip-top, dowiedzieliśmy się, że juwenalia są odwołane.
Władze uczelni oraz pracownicy raczej dystansują się od problemu i nie udało nam się w tej sprawie uzyskać żadnego komentarza z ich strony.
Podaliśmy wczoraj kilka propozycji, żeby te juwenalia się jednak odbyły. Mieliśmy plan, żeby zrobić je w Gorącym Potoku w Szaflarach. Próbowaliśmy załatwić halę lodową, chociaż to wcale nie jest proste. Był pomysł, żeby zrobić to w Moku, ale i w auli jeszcze na uczelni, tak, mieliśmy pomysł, ale wszystkie nasze propozycje zostały odrzucone. Z jednej strony nie dziwię się, że mogli się obawiać, bo w zeszłym roku naprawdę była straszna pogoda i tam działy się podobno straszne sceny na rynku, ale nie uważam, żeby takie coś wydarzyło się w dniu jutrzejszym, na który przewidziane były juwenalia.
Jednak nie wszystkie wydarzenia zostały odwołane. W czwartek i w piątek samorząd studencki zaprasza na afterparty, które odbędzie się zgodnie z zapowiedziami.
Związek Podhalan odkupił kamienicę, która niegdyś została przez niego wybudowana i stanowiła jego własność. Po wojnie budynek został znacjonalizowany, a następnie przejęty przez gminę. Teraz trafił z powrotem w ręce górali. Więcej o powrocie kamienicy w ręce prawowitych właścicieli w materiale Marcina Szkodzińskiego.
Kamienica przy ulicy Kościuszki 4 w Zakopanem została wybudowana przez Związek Górali, który następnie został przekształcony w Związek Podhalan. W związku z brakiem funduszy na spłatę kredytu 1/3 obiektu została przejęta przez Spółdzielczy Bank Podhalański. Pozostałe 2/3 obiektu po wojnie zostały znacjonalizowane, a następnie przejęła je gmina. Teraz budynek ponownie trafił w ręce górali.
Miałem przyjemność podpisania umowy sprzedaży z 98% bonifikatą 2/3 udziałów w budynku, tam gdzie mamy bank, prawda, spółdzielczy, gdzie mamy Związek Podhalan, tego budynku na rzecz Związku Podhalan.
Cały budynek został wyceniony na 6 milionów złotych. Jednak dzięki bardzo dużej bonifikacie Związek Podhalan za 2/3 kamienicy zapłacił jedynie 85 tysięcy złotych. Teraz przed właścicielami kamienicy trudne zadanie, gdyż budynek nie posiada fizycznego podziału. Są jednak zapewnienia, że mieszkańcom nie stanie się krzywda na skutek podziałów.
Ten podział fizyczny nastąpi między jednymi a drugimi właścicielami teraz, czyli między Związkiem Podhalan a bankiem i jakie to my już w to nie będziemy wchodzić. Zgodzili się na to zarówno bank, jak i Związek Podhalan, natomiast absolutnie nikt nie zamierza jakąkolwiek krzywdę lokatorom robić. Są zapewnienia, że ci lokatorzy po prostu tam będą mieszkać tak, jak do tej pory mieszkali.
Samo przekazanie kamienicy Związkowi Podhalan było bardzo trudne. Pierwsza uchwała podjęta przez Radę Miasta Zakopanego została uchylona. Druga uchwała nie została uchylona, jednak pewne zastrzeżenia do niej miała prokuratura.
Tam było zastrzeżenie, że prawo pierwokupu ma bank spółdzielczy, który jest w 1/3 właścicielem. Myśmy z bankiem przeprowadzili rozmowy, dostaliśmy od banku oświadczenie, że nie są zainteresowani kupnem, mało tego, są przychylni, żeby te 2/3 sprzedać dla Związku Podhalan.
Wyjaśnienia przesłane do prokuratury okazały się wystarczające i Rada Miasta podjęła uchwałę, w której upoważniła burmistrza do sprzedaży nieruchomości z 98% bonifikatą. Dzięki temu kamienica po wielu latach powróciła do prawowitych właścicieli.
Dzisiaj ulice Nowego Targu rozbłysły na żółto, a to dzięki kolejnemu już przemarszowi wolontariuszy i organizatorów akcji Pola Nadziei, która od 5 lat gości w stolicy Podhala dzięki fundacji Adama Worwy. Pomimo nocnych burz i zapowiadanej fatalnej aury, słońce rozświetliło Podhale, zdawać by się mogło specjalnie dla uczestników przemarszu, którzy zgromadziwszy się na płycie nowotarskiego rynku, przeszli do Parku Miejskiego, gdzie rozpoczęła się właściwa część tegorocznego podsumowania działań projektu Pola Nadziei.
Polega to na tym, że rozprowadzamy najpierw cebulki żonkili, potem kwiaty żonkili i przeprowadzamy zbiórki pieniężne na ratowanie życia, na pomoc ludziom chorym, obłożnie chorym, ciężko chorym.
Jak co roku uczestnicy akcji przyozdobieni wszelkie odcienie żółtego, koloru oznaczającego nadzieję, nie tylko maszerowali ulicami Nowego Targu, ale też aktywnie brali udział w akcji. Występy taneczne czy śpiewacze, a także przygotowane wcześniej konkursy artystyczne. Wolontariusze chętnie pomagają nie tylko przez zbiórkę pieniędzy, ale też dawanie radości innym.
Młodzież bardzo chętnie jest zaangażowana w takie coś i chętnie poświęca swój czas i swoje talenty, swoje umiejętności. Przede wszystkim ma wielkie serca do tego, żeby pomagać innym.
Na dzisiejszej akcji pojawili się również podopieczni fundacji, którzy mimo przeciwności losu żyją pełnią życia, nie przejmując się przyszłością.
Dobrze się czuję, no i wspiera mnie to i pomaga. Jest choroba i się żyje, no.
Pod sceną w Miejskim Parku zebrały się dzisiaj setki wolontariuszy, którzy skandowali hasła akcji Pola Nadziei. Postanowiliśmy zapytać ich, co tak naprawdę rozumieją przez słowo pomoc i jak starają się pomagać innym na co dzień.
Pomagam przede wszystkim przez śpiewanie. Śpiewam z koleżanką i z księdzem Marcinem Maciążką, który nas przygotowuje do tych wszystkich konkursów. Jeździmy i pomagamy przez śpiewanie. Przez śpiewanie dużo dzieci, na przykład, których jest chorych, śpiewanie uszczęśliwia. Po prostu przez muzykę stają się szczęśliwsi.
Trzeba pomagać starszym osobom, pomagać im nosić zakupy, ustępować nawet takie małe rzeczy, jak ustępować im miejsca w autobusie i przede wszystkim mieć taką empatię dla nich, nie obgadywać ich, być dla nich dobrym.
Dobro wraca się do człowieka 3 razy, tak jak się mówi. I no, tak, no, lubię pomagać, bo to sprawia ogromną przyjemność i zachęcam do pomagania.
Staram się pomagać rodzicom w domu, w porządkach i w ogóle ogólnie takie. Pomagam koleżankom w nauce.
Po zakończonym piątym podsumowaniu akcji czas na kolejną porcję pracy. Teraz wolontariusze będą tworzyć kolejne pola nadziei, które na wiosnę zakwitną, niosąc nadzieję wszystkim potrzebującym. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i widzimy się jutro. Do zobaczenia.
Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aqua aerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry 4.